Spotkaliśmy się dzisiaj, aby omówić coś, temat, który zapoczątkował pan wicestarosta na spotkaniu z osobami niepełnosprawnymi nie tak dawno, czyli plan modernizacji systemu oświaty, który głównie będzie skupiał się na mieście Kole. O co chodzi w tym pomyśle?
Raczej konieczności, bo jesteśmy już na takim etapie, że w związku z tym, że wielkość subwencji, wysokość subwencji oświatowej jest związana z liczbą uczniów, a u nas z roku na rok jest ich coraz mniej, no zachodzi konieczność przeprowadzenia małej jakiejś reformy, jakby to nazwać. Wcześniej żeśmy to już robili, mam na myśli powiercie, i powiercie zostało przekazane Ministerstwu Rolnictwa i to był dobry pomysł i to się wszystko sprawdziło. Niemniej jednak jest to niewystarczające i patrząc na konieczność funkcjonowania naszych szkół, na konieczność jeszcze prowadzenia inwestycji, pomimo już wcześniejszych tam wybudowania i orlików, i hal sportowych, to jeszcze nie jest koniec, bo są takie potrzeby. Patrząc na to, że SOSW wymaga nowego podejścia do bazy, którą mają, i patrząc na liczbę szkół, które powiat kolski ma w zderzeniu z finansami, no to już dłużej nie da się w takiej formie i to utrzymać. SOSW, jak wiemy, jest internat w budynku sejmiku. To na tą sprawę nie spełnia do końca tych wymogów. Raz, że to jest obiekt zabytkowy i też należałoby go zwolnić i przekazać na jakieś cele zabytkowe. A druga sprawa, sama szkoła, niewystarczająca liczba jest już tam sal, wymogi, które są stawiane przed tego typu szkołami, są coraz bardziej rosną. Dzieci mamy w tych szkołach powiedzmy coraz bardziej wymagających opieki i innego podejścia do ich kształcenia. A do tego jeszcze 5 szkół, do tego jeszcze, jak mówiłem wcześniej, ta SOSW, bursa, poradnia, no to te 30 milionów, które prawie subwencja oświatowa na to nie wystarczy. Mamy taki dosyć dobry układ, gdyż mamy dwie szkoły poza stolicą powiatu, czyli Kościelec i Kłodawa, i te szkoły w tym założeniu, które wypracowujemy, jesteśmy na etapie rozmów, prowadzenia analiz, my tam pozostały, no i zostaje nam miasto Koło, gdzie mamy 3 szkoły, plus, mówię, SOSW, poradnia i bursa. No, poradnia i bursa, powiedzmy, pewnie będą wymagały jakiejś zmiany, ale na razie i tak to jest. Poradnia już jest po reformie i tak to będzie. Pozostają nam 3 szkoły i SOSW. I aż się prosi, i pewnie ku temu są pewne, powiedzmy, przesłanki, żeby przeanalizować i dokonać pewnej reformy, czyli myślę, że patrz połączenie.
Czyli którąś z tych szkół po prostu trzeba połączyć z innymi. Trzeba to jeszcze, jesteśmy w trakcie rozmów, w trakcie przeprowadzania analiz i to jest dopiero początek i te rozmowy na pewno będą prowadzone i ze środowiskiem i tutaj i z finansami, bo te wszystkie są ważne, ale trzeba to wypracować i bez tego praktycznie nie możemy mówić o nowoczesnej oświacie w naszym powiecie, ponieważ wszystkie szkoły, że tak powiem, coś potrzebują, jakiejś inwestycji, jakichś nakładów i unowocześnienia i to jest słuszne, prawda? Jeżeli tego nie będziemy robili, to będziemy się cofać. A zależy nam na tym, aby naszą młodzież kształcić na coraz wyższym poziomie. Układ jest taki tutaj, uważam, że sprzyjający i uważamy, że po takiej wstępnej analizie, że można to przeprowadzić praktycznie bezboleśnie. Z trzech szkół zrobić, powiedzmy, tutaj dwie szkoły, nie likwidując żadnej, tylko po prostu przenosząc siedziby i wtedy ewentualnie SOSW też umiejscowić w nowym miejscu i wtedy myślę, że SOSW wtedy też by było taką już z prawdziwego zdarzenia szkołą, bo tam też już jest, nie mogą się rozwinąć, nie możemy tam przedszkola robić, nie możemy wiele rzeczy, bo nie mamy po prostu miejsca.
Czyli która szkoła?
No jeszcze są rozmowy. Ja myślę, że tutaj słuchacze, nie słuchając, pewnie się domyślą, samo to wychodzi, ale nie ma jeszcze decyzji, więc nie jestem upoważniony, żeby to mówić. Są analizy, no bo to trzeba zrobić, że tak powiem, z rozumem, z głową, policzyć. To tak nie można robić, powiedzmy tutaj tak sobie, bo robimy, no bo tam są ludzie, tam są zadania i żeby to, i to trzeba przeprowadzić, że tak powiem, bezboleśnie, płynnie. To jest no, operacja skomplikowana wbrew pozorom. I pod względem i najpierw prawnym, jakieś pewne uchwały trzeba podjąć, jak również potem technicznie, to nie jest takie proste, prawda, nie? No i czynnik ludzki jest tak, że no to dosyć będzie to skomplikowane, a niemniej jednak dla dobra myślę, że systemu oświaty w naszym powiecie jest to konieczne.
Niedługo nasze miasto opuszcza przysłowiowy plastyk. Czy starosta ma już pomysł, jak zagospodarować budynek po szkole plastycznej?
To nie jest mój budynek, to jest budynek pana burmistrza i pewnie miasto jakieś tam ma pomysł na to. My tylko odnosimy się do tego, że plastyk przychodzi do Kościelca, no decyzją starosty, bo to jest moją decyzją dane im w użyczenie szkole. Właśnie w środę najbliższą mamy z zarządem oglądać już po remoncie pałac w Kościelcu i chcemy zobaczyć, jak to w ogóle wygląda. Wychodząc naprzeciw, podejmujemy też czynności remontowe w naszym internacie, w szkole, w naszym Kościelcu i żeśmy zaoferowali swoją pomoc w przyjęciu i młodzieży, i przy udostępnieniu, powiedzmy, jakiejś bazy szkoleniowej w naszej szkole rolniczej w Kościelcu na potrzeby plastyka, no bo tam są początki, wiadomo, tylko sam budynek pałacu i na pewno jakieś potrzeby będą i wychodzimy naprzeciw. Oczywiście też w dalszym ciągu dajemy do dyspozycji bursę i też pan dyrektor myśli ewentualnie jeszcze o jakimś transporcie. Także no, myślę, że różne warianty Tak jak młodzież się będzie zachowywała i to chcemy wyjść naprzeciw i jakoś tak też, że tak powiem, bezboleśnie przeprowadzić ten proces, ale uważam, że jeżeli plastyk przyjdzie do Kościelca, to z tego, co rozmawiałem z dyrekcją i to, jakie były założenia, no to będzie to wielka sprawa. Myślę, że to będzie jedna z ładniejszych, z lepszych, najlepszych może szkół plastycznych w kraju i z tą siedzibą i zabytek zostanie uratowany. Myślę, że zostanie to przy społeczeństwie.
A propos Kościelca, słyszeliśmy też, że są plany budowania hali sportowej. Hali, która też ma być z prawdziwego zdarzenia pełnowymiarowej do...
Tak, tak, oczywiście. Szanujący się samorząd i szanujący się, że tak powiem, szefowie tego samorządu zawsze muszą mieć co najmniej parę lat do przodu pomysły i w powiecie takie zawsze pomysły są. Dwie hale są wybudowane. Nie ukrywam, że na ulicy Kolejowej sprawa boisk tam jest do dokończenia i to trzeba zrobić. To w innej formie są trochę tam te tory kogardowe i to trzeba by było zrobić. Sala w Kościelcu, no to jest to żadna sala, to jest salka, to jest takie tam powiedzmy nie ma nic i też są plany i nie wiem, czy jeszcze w tym roku pewne nie poczynimy starania, gdyż uważamy, że tam będzie można może sięgnąć po środki zewnętrzne, bo to w kole nie było to możliwe i tam trzeba pobudować salę. No i drugi ciekawy pomysł, który ostatnio też badamy i penetrujemy ostro, to sprawa przykrycia orlików no, powłokami jakimiś takimi, które by nam umożliwiły no, praktycznie korzystanie z tych orlików przez cały rok, bo dzisiaj to jest dużo mocno ograniczone. Też w tym kierunku robimy rozeznanie, robimy badanie i też kosztowo się do tego będziemy przymierzać.
Kolejną kwestią, która ma bardzo duży wpływ na budżet powiatu kolskiego, jest Kolski Szpital. Chcielibyśmy wiedzieć, w jakim zakresie jest to obciążenie na rok 2014 i prognozę co do 2015. Czy z roku na rok coraz więcej wymaga inwestycji szpital?
To jest ze szpitalem jest tak. Szpital funkcjonuje w oparciu o kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia i praktycznie w ramach tego kontraktu wszystkie usługi medyczne są zachowane i do tego tutaj nic nie dokładamy. Sprawa płacy, sprawa funkcjonowania kontraktów. Naszym niejako obowiązkiem jest dbanie o bazę, o remonty. I co roku takie inwestycje i takie środki są asygnowane i na ten szpital dawane. No oczywiście to nie są środki wystarczające, które by tam powiedzmy ten szpital no, zadowalały i nas zadowalały przede wszystkim. No ale no już 3 oddziały są kompletnie wyremontowane, pozostałe do remontu oddział chirurgii i informatyzacja szpitala. No i ze szpitalem tak to jest, że każdy remont, każda inwestycja to są ogromne środki. Pewnie chirurgia z wyposażeniem to około 14 milionów złotych. Pewnie informatyzacja to może być 2-3 miliony złotych. Tak więc przerasta to zupełnie, zupełnie możliwości powiatu. No do tego jeszcze mamy przecież poręczenie kredytowe na wielomilionowe wcześniejsze i teraz na odszkodowania. Tak więc szpital jest to niezmiernie trudny temat.
Do tego jeszcze jak dołożymy sytuację wokół szpitali, no przecież pan wojewoda przystępuje do opracowania mapy świadczeń medycznych, także po tym opracowaniu w ogóle może być rewolucja ze szpitalami. Mówi się, że jest ich za dużo i pewnie te mapy świadczeń medycznych no, wykażą, czy rzeczywiście jest ich za dużo, czy nie za dużo, jak to w ogóle będzie wyglądało. Może się zmienić zupełnie inne podejście, może być zupełnie inaczej kontraktowane usługi, może to iść na wolny rynek. Tak więc jeszcze wszystko przed nami pod względem w ogóle organizacyjnym i podejścia polityki takiej zdrowotnej w naszym kraju. No bo dzisiaj to szpitale powiatowe zostały pozostawione powiatom, środków zewnętrznych jak na lekarstwo praktycznie ich nie ma w ogóle. My żeśmy tylko raz skorzystali z takiego programu na zakup sprzętu medycznego i poza tym to takich pieniędzy nie ma. No. Dlatego też zarząd postanowił zlecić firmie zewnętrznej opracowanie, taki audyt, który ma nam pokazać, w którym miejscu jesteśmy jeszcze i jak wygląda szpital pod względem finansowym i organizacyjnym, ale przede wszystkim ma wskazać kierunki na przyszłość, w jakim kierunku iść, jakie są możliwe zmiany i jak go reformować, żeby po prostu ten szpital dobrze mógł funkcjonować.
A czy prywatyzacja jest brana pod uwagę?
Wszystkie to są możliwości. Prywatyzacja to jest takie pojęcie, wie pan, no, ogólne i zawsze się źle kojarzące. Ja mam niektóre pytania niekiedy od różnych radnych w różnych gremiach, czy to prawda i co, i w jakim kierunku idziemy, że będzie prywatyzacja szpitala. Prywatyzacja to moje pojęcie ogólne. Tu pod tym względem są różne możliwości. Może być tak jak teraz, może być spółka samorządowa, może być wydzierżawienie, może być jeszcze jakieś inne formy. To pod tym pojęciem mieści się wszystko. No po prostu trzeba wybrać będzie formę najbardziej korzystną dla tego szpitala i dla mieszkańców naszego powiatu. I która forma, która pozwoli na rozwój. Praktycznie no, trzeba znaleźć formę, która pozwoli nam na korzystanie z środków zewnętrznych. I dojście do tych środków. To jest najważniejsza sprawa. Bo na dzień dzisiejszy to no, nie ukrywam, że ta mapa świadczeń medycznych no, może nam w ogóle wykazać jakieś konieczności łączenia się szpitali, czegokolwiek. No różnie to jeszcze za wcześnie mówić, no bo to jest dopiero początek, ale no, jakieś rozwiązania muszą być przyjęte, bo dłużej tak jak teraz, no po prostu nie można działać, bo to się mija z celem, to w ogóle nie przynosi rezultatów takich oczekiwanych, prawda? No ludzie, szpital teraz jest taki, tak myśl prawa to jest przedsiębiorstwem, a tak naprawdę tym przedsiębiorstwem w ogóle nie jest, w ogóle nawet jest zwalczane, jakby jakieś tam przesłanki były przedsiębiorstwa, to jest w ogóle karane i zwalczane. Po południu wszyscy do nas przychodzą, soboty, niedzielę szpital jest oblegany, bo my pracujemy za całą służbę zdrowia w powiecie. No, na to nie ma środków i tak to wszystko, szpital nie może zarabiać i tak to się wszystko kręci. A potrzeby są i wymogi stawiane przed szpitalami co chwila są nowe, co chwila jakieś nowe wyzwania, a to anestezjolodzy, a to jakieś tam sale wybudzenia. No, idzie wszystko do przodu i wymogi rosną, a tu nie ma jakiejś możliwości żadnych na sfinansowanie tego. Nie?
Podczas ostatniej sesji wspominał Pan o naszym lądowisku dla helikopterów.
Mhm.
Czy jest ono teraz wyłączone?
Można tam lądować oczywiście i Przy ostatniej powodzi pan wojewoda tam lądował, ale nie jest to lądowisko sensu stricto tak, jak było na początku budowane dla oddziału ratownictwa. Dzisiaj oddziału ratownictwa nie mamy, także i lądowisko, ale lądowisko można tam jeszcze, jak mówię, lądować, jeżeli coś do czegoś dochodzi. My będziemy próbowali teraz wykorzystać to dla celów kryzysowych. Nie?